Przez dwa lata trwały walki na pustyni w Afryce Północnej. Brytyjczycy, Niemcy i Włosi walczyli o panowanie nad rejonem, przez który biegła najważniejsza droga wodna świata, kanał Sueski, gdzie znajdowały się pola naftowe, przez który biegły drogi do bogactw Kaukazu i Indii. W tej wojnie decydowała nie tylko liczba żołnierzy, dział i czołgów. W tej wojnie ostatnie słowo należało do szpiegów. W każdej bitwie, w powietrzu, na morzu czy na lądzie, wiedza o siłach i zamiarach przeciwnika może mieć decydujące znaczenie, może zadecydować o przebiegu tej bitwy. Tak też było w Afryce Północnej. Brytyjczycy wiedzieli bardzo wiele o planach i siłach wojsk niemiecko-włoskich, gdyż przed wojną polscy kryptolodzy nauczyli ich odczytywać rozkazy Enigmy i odczytując depesze niemieckie mogli się dowiedzieć, co Niemcy planują i czym dysponują. Niemcy wiedzieli bardzo dużo o siłach i zamiarach Brytyjczyków, gdyż potrafili odszyfrowywać raporty amerykańskiego attaché militarnego w Kairze, który informował Waszyngton o planach i zamiarach Brytyjczyków. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wojska brytyjskie pobite i upokorzone okopały się w rejonie El Alamein. Tam miała się rozstrzygnąć decydująca bitwa, w której wyniku wojska niemiecko-włoskie zostałyby odrzucone na zachód lub też wtargnęłyby do Egiptu, zajmując główną brytyjską bazę w Aleksandrii i otwierając drogę na wschód, w stronę kanału Sueskiego i pól naftowych. Tam pod El Alamein miały się rozstrzygnąć losy wojny w Afryce Północnej.
W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Rommel stracił niezwykle cenne źródło informacji. Wywiad brytyjski zlokalizował posterunek nasłuchowy, nasłuchu radiowego kapitana Seebohma i Brytyjczycy zlikwidowali ten posterunek. W dokumentach tam znalezionych stwierdzono niesłychanie wiele ciekawych informacji o działaniach brytyjskich wojsk. Z dokumentów tych wynikało, że Niemcy potrafili odczytywać raporty attaché wojskowego, amerykańskiego attaché wojskowego z Kairu, pułkownika Fellersa, raporty na temat stanu brytyjskich sił zbrojnych, planów dowództwa. Kod ten, czarny kod, który Niemcy znali, zmieniono, a więc wyschło to źródło informacji. W posterunku kapitana Seebohma znaleziono książkę Rebeka. Było to oczywiste, że ta anglojęzyczna książka jest kluczem do szyfru, szyfru używanego przez szpiega o kryptonimie Kondor. Kim był ten człowiek? Gdzie działał? Co wiedział o zamierzeniach dowództwa brytyjskiego? Brytyjczycy szykowali się do wielkiej ofensywy. szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku premier Winston Churchill, który zakończył wizytę u Stalina w Moskwie, bezpośrednio stamtąd przybył do Kairu. Patrzył na swoją armię. siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy okopali się w rejonie El Alamein i bali się Rommla, który dowodził stu tysiącami żołnierzy niemieckich i włoskich. Churchill w miejsce głównodowodzącego wojskami brytyjskimi na Bliskim Wschodzie postawił generała Harolda Aleksandra. Dowódcą ósmej Armii mianował generała Bernarda Lowe Montgomery'ego. Oni mieli poprowadzić wojska brytyjskie do zwycięstwa. Churchill zadbał również o zwiększenie dostaw zaopatrzenia dla ósmej Armii i blokowanie dostaw dla wojsk niemiecko-włoskich. W tej grze decydującą rolę odgrywała Malta, wyspa pośrodku Morza Śródziemnego, skąd brytyjskie samoloty i okręty atakowały włoskie konwoje. Do portów w Afryce Północnej docierało coraz mniej statków z zaopatrzeniem dla wojsk niemiecko-włoskich.
Na początku czerwca przez front do Kairu przedarli się dwaj Niemcy, Johann Eppler i Peter Moncaster. To była długa i trudna wyprawa. Wyruszyli z oazy Gialo jedenastego maja. Do Kairu dotarli na początku czerwca. Obydwaj byli Niemcami. Johann Eppler urodził się w Kairze. Jego rodzice byli Niemcami. Gdy wybuchła wojna, poczuł zew krwi niemieckiej i dał się zwerbować do pracy w Abwehrze. Pojechał do Berlina, tam przeszedł przeszkolenie, a następnie przerzucono go do Trypolisu. W Trypolisie spotkał Petera Moncastera, Niemca, mechanika wież wiertniczych, który spędził większość czasu w Afryce, większość swojego życia w Afryce. Obydwaj mieli stać się szpiegami o wspólnym kryptonimie Kondor. Trzy tygodnie przedzierali się przez front, a w Kairze zamieszkali na łodzi zakotwiczonej na Nilu w dzielnicy Zemalek. Eppler nawiązał natychmiast kontakt z tancerką Hekmek Fahmy. Ona pozwoliła im dostawać, dotrzeć do niezwykle ciekawych dokumentów. Otóż bardzo często bywał u niej brytyjski oficer. Nie znamy do dzisiaj jego nazwiska i nigdy nie poznamy. Dlaczego? Powiem o tym Państwu później. I gdy oficer ten przebywał w sypialni panny Fahmy, Eppler kopiował dokumenty z jego teczki, ważne dokumenty. A potem wysyłał meldunki przy pomocy jednej z dwóch radiostacji Helicraft amerykańskiej, jaką przywiózł do Kairu. Wysyłał depesze szyfrowane przy pomocy szyfru, do którego kluczem była książka Rebeka. Brytyjczycy wzmacniali swoje siły. Transportowce dowoziły broń, paliwo, amunicję i nowe oddziały. Docierało również nowe uzbrojenie. Amerykanie dosłali czołgi Grant M trzy. Miały wiele wad. Wysokie na ponad trzy metry, były dobrze widocznymi celami dla niemieckich dział przeciwpancernych. Były ciężkie, ważyły prawie dwadzieścia pięć ton i miały zbyt słabe silniki o mocy trzystu czterdziestu koni mechanicznych. W ich kadłubach zamontowano działo kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów, ale celowanie nim wymagało manewrowania całym czołgiem. Mimo tych wszystkich wad były lepsze od czołgów brytyjskich. Wojska dostały nowe haubice kalibru osiemdziesiąt siedem i sześć dziesiątych milimetra oraz działa przeciwpancerne siedemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte milimetra, znacznie lepsze od dotychczas używanych dział kalibru czterdzieści milimetrów, których pociski nie radziły sobie z pancerzami niemieckich czołgów.
Co najważniejsze, nowy sprzęt przybywał w dużej ilości, wystarczającej do tworzenia planów ofensywnych. Rozpoczynał się okres wzmożonej działalności Eplera. Świetnie usytuował się w tym kairskim środowisku. Dzięki Fahmy poznał generała Aziza El Masri, byłego szefa sztabu armii egipskiej. Dotarł do szejka El Banna, człowieka niezwykle wpływowego, który przygotowywał powstanie przeciwko Brytyjczykom, przygotowywał świętą wojnę w Egipcie. Poznał Anwara Sadata, późniejszego prezydenta Egiptu, wówczas młodego oficera nienawidzącego Brytyjczyków. Anwara Sadata, który tak bardzo chciał, żeby Niemcy wkroczyli do Egiptu, że poszukiwał kwatery dla generała Rommla, gdy ten wjedzie do Kairu. Taka była nienawiść tych ludzi wobec Brytyjczyków i to wykorzystywał Eppler. Bywał często w klubie oficerów brytyjskich. Dowiadywał się od nich, wyciągał różne informacje. Bywał w klubie korespondentów wojennych. Ale pewnego dnia popełnił błąd. Zapłacił barmanowi pięciofuntowym banknotem brytyjskim. Później zamówił u greckiego handlarza dużo wina, jedzenia, wydawał jakieś przyjęcie u siebie na pokładzie łodzi i zapłacił trzysta funtów. Obydwaj, handlarz i yy, barman, przyszli do intendenta armii brytyjskiej, aby wymienić te funty brytyjskie, funty szterlingi na funty egipskie. Intendent rozpoznał, że funty są sfałszowane, ale były świetnie sfałszowane, co wskazywało, że zostały podrobione przez Niemców w niemieckiej fabryce państwowej, fabryce pieniędzy, fałszywych pieniędzy. I tym Eppler zdradził się. Żandarmeria otoczyła jego łódź. Po krótkiej walce ujęła go, ale zdążył wyrzucić radiostację i wyrzucić książkę Rebeka. Tortury nie zmusiły go do mówienia. Brytyjczycy nie dowiedzieli się nic, chociaż stosowali zastrzyki prawdy z skopolaminy. Eppler nie powiedział nic. Ale Brytyjczycy niepotrzebnie go męczyli. Rozwiązanie było w ich ręku. Montgomery był już gotów do wielkiej ofensywy. Jego siły były większe niż niemiecko-włoskie, ale Brytyjczycy czuli respekt przed Rommlem. Montgomery wiedział, że frontalne starcie z wrogiem przygotowanym do walki może zakończyć się porażką. Należało więc Rommla zmylić, oszukać go. Przekonać, że uderzenie nastąpi w innym miejscu. Do tego potrzebne było maskowanie i makiety na froncie oraz fałszywi szpiedzy na tyłach. A przecież jeden z najważniejszych szpiegów Rommla, Kondor, był już w rękach brytyjskich.
W Kairze działał wywiad niemiecki, wywiad brytyjski, wywiad radziecki. Działał również wywiad żydowski. Organizacja syjonistyczna, na czele której stał człowiek o pseudonimie Toik, była bardzo skuteczna, miała świetny wywiad. Toik miał świetnego agenta, agentkę, barmankę o imieniu Yvette. Yvette została kochanką Eplera. Bardzo szybko zorientowała się, zaczęła podejrzewać, że Eppler jest szpiegiem niemieckim. Płacił jej zawsze dużo, płacił zawsze funtami szterlingami. Oczywiście o swoich podejrzeniach poinformowała swojego szefa, Toika. Toik utrzymywał bliskie kontakty z szefem kontrwywiadu brytyjskiego. Przychodził do niego, do jego kwatery, zawsze ukrytym tylnym wejściem i informował o swoich podejrzeniach, które mogły być dla Brytyjczyków interesujące. Tak więc dzięki Toikowi kontrwywiad brytyjski zwrócił uwagę na Eplera. Zaczął obserwować łódź, na której mieszkał Eppler. Pewnego dnia Yvette przyszła na łódź Eplera późnym popołudniem. Eppler spał jeszcze pijany po jakiejś nocnej libacji. Dziewczyna weszła do kabiny, rozejrzała się, zobaczyła na komodzie książkę Rebeka. Zauważyła, że niektóre kartki tej książki były bardziej zużyte, lekko przybrudzone. Obok książki leżała kartka z długimi kolumnami cyfr. Zorientowała się, że jest to szyfr. Spisała numery stron, spisała cyfry z kartki, schowała to do torebki i z chwilą, kiedy wychodziła z łodzi, została aresztowana przez policję brytyjską. Szef kontrwywiadu nie wiedział nic o tym, że Yvette jest w areszcie brytyjskim. Toik zorientował się dopiero po kilku dniach, co stało się z jego agentką. Przyszedł więc do biura szefa kontrwywiadu, aby ten interweniował. Wyciągnęli dziewczynę z aresztu. Na szczęście wśród jej rzeczy zachowała się kartka z numerami stron książki i z numerami, z cyframi spisanymi z kartki. W ten sposób kontrwywiad brytyjski uzyskał klucz do szyfru Kondora. Na początku sierpnia Rommel rozpoczął przygotowania do uderzenia, którego miało doprowadzić do Egiptu. Znał wielkość swoich dotychczasowych zwycięstw.
Wiedział, że ósma Armia Brytyjska straciła wiele czołgów, wiele dział, ale wiedział również, że do portów Aleksandrii przybywają transporty z nowymi czołgami, nowymi działami. Z doniesień Kondora wynikało, że Brytyjczycy nie są jeszcze gotowi do stawienia silnego oporu, zwłaszcza w rejonie Alam Halfa. Tak informował Kondor, ale w rzeczywistości były to depesze spreparowane przez brytyjski wywiad. Rommel, aby uzyskać wsparcie powietrzne dla swojego natarcia, poinformował przez radio jednostki Luftwaffe. Aby uzyskać większe dostawy paliwa, informował o swoich planach Berlin i Rzym. Te depesze, wysyłane z kwatery generała Rommla, trafiały w ręce Brytyjczyków. Oni poznali plany Rommla. Szef wywiadu, pułkownik Francis de Gigant, przeglądając zdobyczne niemieckie mapy, stwierdził, że wynika z nich, iż Niemcy niewiele wiedzą o rejonie Alam Halfa. Przede wszystkim nie wiedzą, gdzie znajdują się niezwykle niebezpieczne dla czołgów ruchome piaski. Utworzył zespół kartografów, którym kazał przygotować fałszywe mapy. Na tych mapach rejon nieprzejezdny dla czołgów, ruchomych piasków zaznaczono jako teren twardy, bardzo odpowiedni dla czołgów. Teraz należało te mapy, fałszywe mapy, dostarczyć Niemcom i przekonać ich, że są autentyczne. Jak to zrobić? Misję tę polecono człowiekowi oskarżonemu o zdradę tajemnic wojskowych. Oficerowi, który kontaktował się z egipską tancerką Hekmet Fahmy. Do jego raportówki włożono fałszywe mapy, wsadzono go do jeepa i kazano jechać w stronę niemieckich linii. Czy wiedział o tym, że w jego samochodzie znajduje się bomba? Zapewne tak. Wobec tego, dlaczego zgodził się na wykonanie samobójczej misji? Prawdopodobnie dano mu wybór. Albo sąd wojskowy i kara śmierci za zdradę tajemnicy wojskowej, hańbiąca śmierć szpiega, albo śmierć na polu bitwy w czasie wykonywania zadania, po którym nikt nie dowiedziałby się, jak brzmiało prawdziwe nazwisko oficera zdrajcy, po którym jego rodzina uważałaby, że zginął jako żołnierz. Oficer wybrał ten, tę drugą możliwość. Wsiadł do jeepa. I ludzie, którzy dali mu taki wybór, dotrzymali słowa. Do dzisiaj nie wiemy, jak nazywał się ten oficer. Przetrwało tylko jego, jego pseudonim, major Smith.
Gdy samochód prowadzony przez niego zbliżył się do linii niemieckich, bomba eksplodowała. Niemiecki patrol znalazł zwłoki oficera, a w jego raportówce mapy. Podstęp udał się. Rommel wykorzystał te mapy do planowania uderzenia na Alam Halfa. Czołgi niemieckie uderzyły w nocy trzydziestego pierwszego sierpnia. Do świtu posunęły się zaledwie o piętnaście kilometrów zamiast planowanych pięćdziesięciu kilometrów. Brytyjczycy przygotowali twardszą obronę, niż spodziewał się tego Rommel. Rommel zdecydował, że jego czołgi skręcą wcześniej na północ, aby tamtędy przebić się przez brytyjskie linie obronne. Na mapach znalezionych przy zwłokach brytyjskiego majora ten rejon zaznaczony był jako odpowiedni dla czołgów. I tak pojazdy Rommla wjechały w pułapkę. Samoloty amerykańskie i brytyjskie zbierały straszliwe żniwo. Nieruchome, grzęznące w piasku stalowe kolosy były łatwym celem dla działek pokładowych brytyjskich samolotów. Po kilkunastu godzinach pustynia dymiła, zasłana wrakami czołgów. Rommel musiał wycofać się. Teraz przyszła kolej na Brytyjczyków. Wzmacniali swoje siły. We wrześniu dostali trzysta czołgów Sherman, dwie dywizje, w tym jedną dywizję pancerną. W Egipcie wylądowały cztery dywizjony bombowców B dwadzieścia pięć. W sumie Montgomery dysponował tysiącem czołgów i tysiącem dział. Przygotowując się do ich ofensywy, doszedł do wniosku, że najlepszy rejon do wykonania uderzenia jest na północy, nad Morzem Śródziemnym. Ale Rommel też o tym wiedział. I tutaj na północy zgromadził swoje siły, wystarczająco duże, żeby powstrzymać ofensywę Brytyjczyków. Co więcej, Ofensywa wymagała zgromadzenia wojsk, a więc przerzucenia z południa czołgów, oddziałów wojska, zapasów żywności. Ten ruch żołnierzy z południa na północ zaalarmowałby Rommla i nakazał Rommlowi przygotować potężną obronę właśnie na północy. Należało więc wprowadzić Rommla w błąd, przekonać go, że atak nastąpi na południu, a wykonać go na północy. Generał de Gigant awansował już ze stopnia pułkownika i objął stanowisko szefa sztabu. Wezwał do siebie szefa wywiadu, pułkownika Dudleya Clarka. Powiedział do niego: musisz ukryć sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, tysiąc czołgów, tysiąc dział. I to wszystko w terenie twardym i płaskim jak stół bilardowy. Niemcy nie mogą się zorientować, a będą obserwowali każdy nasz ruch, nasłuchiwali każdego odgłosu. Każdy przybłęda arabski zdradzi nas za paczkę herbaty. To jest zadanie nie do wykonania, ale do cholery musisz to zrobić. Taki był rozkaz. Pułkownik Clark wykonał ten rozkaz. Stworzył zespół. Do tego zespołu wprowadził scenarzystę filmowego, scenografa filmowego, prestidigitatora, bankiera i paru innych ludzi o równie dziwnych profesjach. Oni właśnie opracowali niezwykle skuteczny system maskowania całych dywizji wojska. Kolumny ciężarówek zmierzały na południe, na płaskie i twarde jak stół bilardowy pustynię. Widać to było z daleka. Niemcy nie widzieli jednak, że w nocy ciężarówki zawracały i ciągnąc za sobą gałęzie palmy zacierały ślady. Do świtu czołgi i ciężarówki dojeżdżały do rejonów zgrupowań, gdzie znikały w specjalnie zamaskowanych dołach. Czołgi wjeżdżały pod przykrycia przypominające do złudzenia ciężarówki. Przed świtem ruch zamierał. Piloci niemieckich samolotów rozpoznawczych meldowali tylko o ruchu na południe. W rejonie planowanego uderzenia Brytyjczycy zmagazynowali i zamaskowali tysiące ton zaopatrzenia. Niemieccy piloci meldowali o budowie wodociągu na południe. Każdego dnia żołnierze brytyjscy układali siedem kilometrów rur, które miały na południu zaopatrywać wojska w wodę. Ale w nocy wygrzebywano zakopane rury, aby od rana pod czujnym niemieckim okiem ponownie je układać. To był fałszywy wodociąg.
dwudziestego szóstego września Rommel został przyjęty przez Führera. Ten obiecał mu bardzo wiele. Dwie dywizje, w tym dywizję pancerną, czterdzieści czołgów, nowych czołgów, najpotężniejszych wówczas na świecie, Tiger, brygadę rakietowych wyrzutni Nebelwerfer i to wszystko miało być dostarczone przy pomocy nowych okrętów tak szybkich, że okręty podwodne brytyjskie nie mogłyby ich dopaść i zatopić. Rommel już uspokojony wyszedł z kwatery Hitlera i udał się na wypoczynek do Semmering w Austrii. Tam dwudziestego trzeciego października zadzwonił feldmarszałek Keitel i poinformował go, że w Afryce Brytyjczycy rozpoczęli zakrojoną na szeroką skalę ofensywę, a zastępca Rommla, generał Stumme, zaginął bez wieści. dwudziestego trzeciego października o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści tysiąc brytyjskich dział rozpoczęło ostrzeliwanie niemieckich pozycji. W ciągu kilkudziesięciu minut pociski rozbiły niemiecką sieć łączności, wywołując chaos. Dowódca dwudziestej pierwszej Dywizji Pancernej meldował, że piechota brytyjska uderza na południu, co jego zdaniem wyglądało na główne natarcie. To nie była prawda. Niemiecki dowódca dał się zwieść sprytnemu manewrowi trzynastego Korpusu. Z północy meldowano, że brytyjskie okręty rozpoczęły desant. Zdezorientowany generał Georg Stumme wysłał tam oddziały sto sześćdziesiątej czwartej Dywizji. Chociaż nad brzegiem morza tylko kilka stateczków hałasowało za grubą warstwą dymu, udając, że są armadą inwazyjną. Następnego dnia wieczorem głównodowodzący wojskami niemieckimi generał Stumme zmarł na atak serca. Jednakże mimo zdecydowanej przewagi wojsk brytyjskich i zaskoczenia, jakie udało im się uzyskać, Niemcy zorganizowali obronę i zatrzymali pierwszy impet uderzenia wojsk brytyjskich. dwudziestego czwartego października Rommel wylądował w Rzymie. Tam na lotnisku powitał go attaché wojskowy generał Enno von Rintelen. Rommel zażądał natychmiastowych dostaw paliwa, broni, amunicji i odleciał do Afryki Północnej. Generał Rintelen interweniował u feldmarszałka Kesselringa, głównodowodzącego wojskami brytyjskimi w rejonie Morza Śródziemnego. Ten udał się do Mussoliniego i Mussolini podjął decyzję, że natychmiast z Neapolu należy wysłać pięć statków z bronią, z zaopatrzeniem dla Rommla. Kesselring natychmiast wysłał depeszę, aby poinformować Rommla, że wkrótce do nabrzeży portu w Tobruku dobiją statki z zaopatrzeniem. I Brytyjczycy tę depeszę odczytali. Co robić? Uderzyć na te statki, zaatakować statki, zatopić je? Ale taki przypadkowy atak byłby bardzo podejrzany. Mógłby Dowodzić, że Anglicy potrafią odczytywać szyfr Enigmy. Szef wywiadu wojskowego, pułkownik Winterbotham, nie mógł podjąć takiej decyzji. Zwrócił się z tym do Churchilla. Churchill powiedział: zatopić włoskie statki. Żaden z nich nie dotarł do Afryki. drugiego listopada Brytyjczycy wznowili natarcie. Dzień później uzyskali zdecydowaną przewagę. Rommel uznał, że musi się wycofać, ale wtedy nadszedł rozkaz Hitlera nakazujący trwanie w miejscu do ostatniego żołnierza. Na szczęście dla Niemców Montgomery nie potrafił wykorzystać tej sytuacji, obejść Niemców i zamknąć ich w okrążeniu. piątego listopada Hitler zezwolił na odwrót. Niemieckie czołgi i ciężarówki odjechały jak mogły najszybciej na zachód, pozostawiając na pustyni włoskich sojuszników, którzy pozbawieni środków transportu musieli wpaść w brytyjskie ręce. Pod El Alamein zginęło lub odniosło rany dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy państw osi. Alianci stracili trzynaście i pół tysiąca ludzi. Bitwa pod El Alamein miała ogromne znaczenie dla losów wojny w Afryce Północnej. O losach tej bitwy zadecydował świetny plan strategiczny i szpiedzy.